Jakie są dziś największe wyzwania w Polsce w leczeniu krzywicy hipofosfatemicznej?
Największym wyzwaniem, jeżeli chodzi o leczenie krzywicy hipofosfatemicznej, to musimy zaznaczyć, że jest największym wyzwaniem diagnoza. Ze względu na to, że dużo lekarzy nie jest świadomych tego, jak ta choroba przebiega, jest mylona, jest zapomniana, jest mylona, jest bardziej zaszufladkowana jako choroba wieku dziecięcego, a tak nie jest, ponieważ degradacja organizmu następuje z wiekiem i to nie jest choroba, która kończy się w wieku osiemnastu lat. Kolejnym wyzwaniem, jeżeli chodzi o leczenie krzywicy hipofosfatemicznej, wydaje mi się, że właśnie brakuje wiedzy lekarzom, tak, żeby wiedzieli, jak nami pokierować, bo jeżeli mamy już tą diagnozę, często nie wiadomo, co z takim pacjentem zrobić, gdzie go skierować, do jakiego lekarza, jakie badania mu jeszcze konkretnie zrobić i najgorzej, na, na koniec, co mu przepisać, tak, żeby mu to pomogło. Oczywiście w, mamy też problem z dostępnością ym, terapii, ponieważ terapia jest refundowana na chwilę obecną dla dzieci do osiemnastego roku życia. Po osiemnastym roku życia niestety to są tylko ciężkie przypadki, które, które dostają w ramach R D T L-u. Część pacjentów ma w ogóle odmawiane R D T L ze względu na wygląd, że za dobrze na przykład wyglądają, co ich dyskwalifikuje do leczenia, tak, nowoczesnego, nowoczesnej terapii burosumabem. Jeśli chodzi o wygląd, to nie jest też tak do końca, ponieważ ta choroba wiąże się z przewlekłym bólem, który nie jest do uśmierzenia zwykłymi proszkami dostępnymi w aptece bez recepty, tylko to są silne leki, które są dostępne na receptę. To jest też szereg powiązań leczniczych, tak? Czyli pacjent, który ma krzywicę hipofosfatemiczną, musi się poddać szerokiemu spektrum leczenia. To nie jest tylko jeden lekarz, to jest neurolog, to jest nefrolog, to jest endokrynolog, to jest ortopeda, to jest też rehabilitant, to jest stomatolog, ponieważ też zęby bardzo wyniszcza choroba. No i na koniec uważam, że to jest też bardzo ważne, że osoby, które chorują na krzywicę hipofosfatemiczną, potrzebują opieki psychologicznej, ze względu na to, żeby taką osobę też trochę podbudować, tak, że ta z chorobą da radę żyć.
A co można zrobić, żeby poprawić skuteczność czy też dostępność leczenia w przypadku dorosłych?
Jeśli chodzi o poprawienie dostępności leczenia, no to przede wszystkim wprowadzenie no tak dla nas bardzo oczekiwanego tej refundacji, tak, czyli programu lekowego, utworzenie programu lekowego dla dorosłych.
Wtedy nie byłoby wykluczeń, wtedy nie byłoby e, takiej długotrwałej ścieżki oczekiwania na decyzję, która też no, z jakichś względów może być odrzucona. Program lekowy da nam realną szansę na to, że mo- będziemy mogli normalnie żyć, normalnie funkcjonować w społeczeństwie bez wykluczenia, e, bez bólu, będziemy mogli wrócić do naszych codziennych aktywności, e, więc no, czekamy.
A jakie są widoki, szanse na zmianę?
E, No mam nadzieję, że pozytywne po dzisiejszej konferencji. <laughs>
<laughs> No, oby tak było. Dobrze, jeszcze zapytam, choruje Pani od urodzenia na X L H, czyli hipofosfatemię sprzężoną z chromosomem X.
Tak, ja choruję na krzywicę hipofosfatemiczną sprzężoną z chromosomem X. Jest to choroba, która bardzo degraduje organizm. To jest życie w bólu. To, że człowiek chodzi, to jest ym, podyktowane tym, że y, no musimy dużo leków zażywać, tak, przeciwbólowych, bo to jest też y, życie w bólu, y, to jest osłabień, y, osłabiona siła mięśniowa. Y, Do tego dochodzą nam złamania zmęczeniowe, więc to jest szereg powikłań, tak, z tą chorobą. U mnie akurat ona się objawia tym, że no, mam przeciążenia, tak, moje stawy już też gdzieś tam odmawiają posłuszeństwa. U mnie jest to choroba genetyczna. Y, Ja jestem trzecim pokoleniem, które na tą chorobę choruje, więc jestem świadoma tego, tej choroby, tak, więc zależy mi też, żeby edukować i pomagać, tak, w diagnozie innych.
A jak bardzo ułatwia Pani funkcjonowanie, leczenie?
Ja niestety nie jestem objęta leczeniem, właśnie ze względu na to, że dobrze wyglądam. E, tylko że ci pacjenci, co dobrze wyglądają, to są pacjenci zazwyczaj po szeregu operacjach. Ja jestem też po operacji ortopedycznej. No i dlatego wyglądam jak wyglądam, chociaż widzę z, wiek, z biegiem czasu, że u mnie postęp choroby postępuje na tyle, że krzywizna powoli zaczyna wracać. Więc dlatego mi zależy też na tym leczeniu, żeby powstrzymać tą chorobę, żeby dalej móc żyć pełnią życia, żeby móc wychowywać swoje dzieci bez bólu, żeby mieć siłę do wstawania, bo to też jest objaw choroby, właśnie brak siły, bóle mięśni i stawów, i kolan, i bioder, wszystkich stawów, tak, wszystkich kości, bo jest to no, niestety taka rozległa choroba. Y, oczywiście to leczenie też, które było dostępne wcześniej y, dla osób dorosłych, to też niesie szereg powikłań w dzisiejszych czasach, tak? Na przykład y, też się o tym nie mówi, ale bardzo y, często były powikłania z, chorob- z chorobami nerek związane, y, czyli właśnie kamice nerkowe, nefrokalcynozy Występowały u dorosłych właśnie przez fosfor, który był przyjmowany i źle był przyjmowany, bo nie było lekarzy, którzy by nas odpowiednio leczyli.
Mhm. Chorują też pani dzieci. Oni są objęci leczeniem w ramach R D T L.
Tak. Tak.
Jak z kolei wygląda życie?
Moje dzieci miały to szczęście, że były jako pierwsze dzieci leczone w Polsce. Załapaliśmy się na ten pierwszy R D T L, który ruszył trzy lata temu. Jego efekty są tak spektakularne, że po prostu nikt nam nie mógł uwierzyć po pierwszym roku już leczenia. U mojej córki deformacja nóg całkowicie jakby zaczęła się poprawiać, czyli już była coraz mniej widoczna. No moim marzeniem jako matki na tamte czasy to było, żeby moja córka do pierwszej klasy poszła w spódniczce na rozpoczęcie roku szkolnego do pierwszej klasy, żeby nie była po prostu wytykana palcami, bo niestety jesteśmy społeczeństwem, społeczeństwem, które do końca nie jest, wydaje mi się, takie przychylne inności. E, więc dlatego um, ucieszyłam się, że moja córka będzie miała tą szansę dostać się do tego R D T L-u i że rozpocznie to leczenie. E, no i właśnie y, poprawił się wzrost, poprawiły się nóżki, nie występuje już żadna deformacja. E, ma więcej siły, normalnie korzysta z życia jak, e, jak normalny, zdrowy rówieśnik. No i przede wszystkim poszła w spódnicy na rozpoczęcie pierwszej klasy.
No to fantastycznie.
<laughs>